Mocy pach, mocy płynącej z kota. To operacja na mocy pach, mocy płynącej z kota. To operacja na mocy pach, mocy płynącej z kota. To operacja na mocy pach, mocy płynącej z kota. To operacja na mocy pach, mocy płynącej z kota. To operacja na mocy pach, mocy płynącej z kota. To operacja na mocy pach, mocy płynącej z kota.
Siemanko wszyscy!
Dzień dobry!
Jak się macie? Mam nadzieję, że dzisiaj coś pośpiewamy.
Chcielibyśmy was usłyszeć.
Ja!
Wszystko ma swoje priorytety. Wszystko ma swoje hierarchia wartości. Hip-hopowa podróż do przyszłości. Wszystko ma swoje priorytety. Wszystko ma swoje hierarchia wartości. Hip-hopowa podróż do przyszłości. Hip-hopowej społeczności wokół smok już gości. Jedna, jedyna sprawa godna trwałości. Niewiarygodnie szybki skok życia z wartości. Powstałem z nicości, obrałem drogę ku wolności.
Pierwszy priorytet obrałem serca bitem, chociaż inne perspektywy rozmyte, to C D N, nie sen. Wiem, że mam to we krwi jak tlen.
Ja! Na pewno pełna satysfakcja to jedno. Korzyść jest rzeczą tylko pokrewną. Nie pękam, nie stękam, to innych jest udręka. Nie błagam, nie klękam, mam radość w dźwiękach. Swobodnie słowa plątam na wszystkich moich frontach. Siedzę, kucam, rozrzucam je po kątach.
Przyjemne z pożytecznym to sukces odwieczny. Bez obawy ja jestem bezpieczny, ale w jakim sensie? Oto jest pytanie. Panie i panowie, otwarte losowanie. Los tej loterii ciąży na jednej karcie. Nie mam wyboru, za to ludzi poparcie. Prawdopodobieństwo jednak większe niż wtopka, że ta karta to nie wlotka, mam manię. To ciągłe słów kompletowanie. Tak było, jest i tak zostanie.
Fenomenalne powierzchnie tnące moim priorytetem. Analizuję barwy, smocze oczy są pryzmatem. Zatem, czy to z kwadratem, czy solowym traktem, czy traktatem niepisanym, połączony z dźwięk, czy może paktem smak magii giekli, rachimologii gier. Jedno jest faktem, jestem rymotechnikiem. Wszystko ma swoje priorytety. Wszystko ma swoje hierarchia wartości.
Hip-hopowa podróż do przyszłości. Wszystko ma swoje priorytety. Wszystko ma swoje hierarchia wartości. Hip-hopowa podróż do przyszłości.
To boli, pierdolę, kręcę pokrętłem głośności.
Bujanie konika magika, to nie filatelistyka czy numizmatyka. Nie mam też ochoty na zabawy w żołnierzyka. Zegar taktyka, a czas umyka.
Ciągły trening sprawności, dosłowny gwałt kumite. O autorytet mój najwyższy priorytet. Czy to dla mnie brawa bite? Nie sądzę. Nie wierzę zbyt wysoko, nie mierzę, bo po co? Kiedy słowa się tak cyklicznie kodzą, przy tym gdy inni się tak straszliwie pocą. Nie minącą.
Spalonymi mostami łączę się z miastami, z takimi samymi jak ja, hip-hopowymi głowami. Tylko jedynie czasami, pomiędzy levelami, myślami, zajmuję się rzekami za plecami, a więc
informuję, w czym najlepiej się czuję, w czym specjalizuję i co mnie ratuje. W świecie rzeczywistym stacjonuję, to tu funkcjonuję i wciąż kombinuję. Szczęścia na bazie czyjejś porażki nie buduję. Stale komponuję, rymuję i się edukuję.
Pierwszy priorytet i znowu z apetytem. Jedynej sprawie oddanie całkowite. To chroni mnie tak jak posła immunitet. Karmię duszyczki, co nigdy nie są syte. To wpyte, że nie tylko dla mnie to pożytek, a co zdobyte nigdy nie będzie szczytem.
Widzę szczyt za zaszczytem, zaszczyt za zaszczytem. Istnienie mistrzostwa kieruje moim bytem. Ambicja spotyka się z uznaniem i zachwytem. Wyrzeczenia są tutaj jedynym zgrzytem. Priorytetem H I P H O P M I G T Y S T O P. Idę tym tropem, bawię się hip-hopem. Zalewa potopem rymów kłopot za kłopotem.
Mrówka i charówka, wspólne ze sobą słówka, wolna od nich makówka, życie fajne. Skoro mam swój cel, jak pocztówka trafiać do adresata. W ten sposób podróżuję, lecz nie jak Magellan dookoła świata. I nie ma bata na jakiekolwiek zmiany, choć bieda przygniata.
A tak, wszystko ma swoje priorytety. Wszystko ma swoje hierarchia wartości. Hip-hopowa podróż do przyszłości. Wszystko ma swoje priorytety. Wszystko ma swoje hierarchia wartości. Hip-hopowa podróż do przyszłości. Wow!
Uch! Powiem wam, dawno nie było motylków w brzuchu.